To dla nas jest wielki zaszczyt, że możemy w jakiś sposób uczestniczyć w życiu naszego miasta. Za mną stoi, stoją nauczyciele i wychowawcy Zespołu Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących w Kamiennej Górze. Tak jak powiedziałam, tworzymy wielką, jedną rodzinę. Możemy się różnić, ale zawsze pamiętajcie, musimy o sobie mówić dobrze.
Od choinki do postoju taksi.
Czwarty raz spotykamy się na rynku w Kamiennej Górze, aby uczcić ten czas studniówek, czas przygotowania do matur, zakończenie szkoły, konkretnie zakończenie edukacji w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących.
Chyba takiego mrozu nie mieliśmy w tych poprzednich latach.
W poprzednich latach nie było aż tak zimno, ale nigdy nie było gorąco. Młodzież tym razem jest w strojach naszych szkolnych. Rozpoczyna tego poloneza klasa mundurowa, która właśnie cztery lata temu rozpoczęła edukację u nas w szkole, a w tym roku będzie kończyć. Akurat do poloneza do, na studniówce przygotuje się, przygotowuje się od dłuższego czasu. Tego poloneza ćwiczymy dwa, dwa dni, no niecałe.
Serdecznie witamy pana starostę powiatu kamiennogórskiego, pana Jarosława Gęborysa.
Tu, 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 proszę, proszę, bliżej dyrekcji witam.
Wielkie brawa. Moi drodzy kochani, Poloneza Anno Domini dwa tysiące dziewiętnaście, czas zacząć!
Piątek na studniówce.
No taka tradycja już zrobiła się w Zespole Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących co roku tutaj na rynku, niezależnie od pogody.
Muza.
Yy, uczniowie tańczą, yy, tańczą, wykonują piękny układ choreograficzny yy, poloneza.
Podob- podobało się?
Co roku mi się podoba i tak samo w tym roku podobało mi się naprawdę szacunek dla nauczycieli, którzy to przygotowują, ale dla tej młodzieży, świetnej młodzieży, naprawdę, która, no, której nie trzeba do pewnych rzeczy namawiać, bo oni chcą pewne rzeczy robić i, i im się to podoba, to po nich widać. To dzisiaj, tak można powiedzieć, nie jest tak źle, to chociaż jest mroźno, ale pogoda jest piękna, nie ma wiatru, słonko świeci, więc to nie jest jakieś specjalne wyzwanie, ale pamiętam w latach poprzednich nieraz i deszcz padał i, i było dużo, dużo gorzej niż dzisiaj, a oni to robią co roku, chcą. To serce rośnie, tak jak pan powiedział, naprawdę bardzo się cieszę.
Wielkie brawa! Brawo Tomek Wyszomilski, brawo młodzież, brawo młodość, brawo Szymek z ekipą, brawo Zespół Szkół Zawodowych i Ogólnokształcących. Jesteście wielcy. Dziękuję serdecznie.